Cześć, cześć, ta skakanka mogłaby sugerować, że jesteśmy na jakimś polowaniu rodeo albo na Dzikim Zachodzie, ale my jesteśmy w Chmielniku.
Dzisiaj jesteśmy w Chmielniku, gdzie moja fundacja organizuje multisportowe spotkania z mistrzami.
Czy jesteście gotowi na dobrą zabawę?
I dzisiaj naszą mistrzynią jest Agnieszka Kobus, która przyjęła nasze zaproszenie, za co jej bardzo serdecznie dziękuję. I tutaj próbujemy aktywować dzieci, zarażać ich naszymi sportami.
Jak Państwo widzicie, za mną ogromne sportowe emocje, wspaniała atmosfera, zajęcia, które zostały wsparte przez Ministerstwo Sportu i Turystyki, wyzwoliły ogromną energię wśród najmłodszych mieszkańców Chmielnika i to mnie tylko cieszy.
Fantastyczny event multisportowy jest z nami tam, za plecami kamery, Agnieszka Kobus-Zawojska, medalistka Igrzysk Olimpijskich.
Super! Tak, ciach, mocno, ekstra! Zostałam zaproszona tutaj przez Czarka na multisportową lekcję i bardzo się cieszę, ponieważ mam okazję pokazać swój sport i całe rączki, dłuższy ruch, od razu lepiej. Mam wrażenie, że jest tutaj zrobiona świetna robota. Super! Idziecie łeb w łeb, chłopaki! To jest energia, power, rywalizacja zdrowa i mam wrażenie, że tego dzieciom potrzeba.
Raz, dwa, jeden, super! I teraz zaczynasz od tej nogi. Zarażamy dzieciaki pozytywną aktywnością sportową, zarażamy uśmiechem i pokazujemy, że to, co jest trudne na początku, jeśli posłucha się trenera, nauczyciela, rodzica, może stać się dużo prostsze. Zostańcie z nami.
Ta ma być z boku. Łokieć w linii kolana. Uginasz teraz nogi.
Im większe masz cyferki, tym znaczy, że szybciej płynie łódka.
Dawaj do środka. Aj, tam.
Warto aktywnie spędzać czas i oczywiście warto także inspirować do tego dzieci i młodzież. I myślę, że takie zajęcia sprawią, że ci młodzi ludzie chętniej będą sięgali po piłkę, po skakankę, aby aktywnie spędzać wolny czas.
Ja dzisiaj zjem kolację z Cezarym Trybańskim.
Najlepszy trening, jaki kiedyś robiłem.
Było bardzo fajnie.